Hej, tutaj znowu ja i to jest drugi film pod rząd, ponieważ mamy nową paczuszkę i jest dzisiaj ze mną Charlie, pewnie niedługo sobie pójdzie, bo przyszedł tu tylko na chwilę. I nie są to polskie wydania, wow, niesamowite, kupuję też inne książki niż polskie. Kupiłam, tak jak można się już doczytać z tytułu, kupiłam niemieckie <laughs> wydania Wojowników. Spytacie czemu? Nie mam pojęcia. Tak samo jak nie mam pojęcia, dlaczego kupuję polskie wydania, skoro czytałam już angielskie, tak samo nie mam pojęcia, czemu kupiłam niemieckie, znaczy w sumie mam. Ładniej brzmi ze względów kolekcjonerskich, niż dlatego, że po prostu chcę je mieć. <laughs> Tak więc otwieramy paczuszkę. Okej, musimy zdjąć te dziwne cośki. Okej. Dalej, uwaga, mamy taśmę, którą pokonamy nożyczkami klasycznie. Ciach. Okej, kolejna. Muszę wymieniać ręką, ponieważ jestem praworęczna, a trzymam telefon prawą. <laughs> Okej. Więc dobra, myślałam, że to kolejna taśma, ale na szczęście nie. Mamy paragon ze strony Mega Książki. Mega Książki to jest taka strona, która generalnie, ona chyba jest czeska, ale ja nie jestem pewna. I mają tam różne wydania Wojowników. Trochę trzeba się ciężko naszukać, ale się znalazłam. I zaczniemy od pierwszej, czyli Fernes Echo albo Echo. Nie mam pojęcia, jak się czyta po niemiecku. <laughs> Powinnam była to sprawdzić przed, ale tego nie zrobiłam. Jest to Przemijające echa, tak z tego, co sprawdziłam. Czyli następny tom po czwartym uczniu. Okładka mi się bardzo spodobała. W ogóle strasznie malutkie są. <laughs> Tego się naprawdę nie spodziewałam. Są bardzo małe. Zaraz sobie porównamy z polskim. Jest Warrior Cats, czyli po prostu wojownicy. Oni w Niemczech nazwali je Warrior Cats po prostu. Czyli tak jak popularnie nazywa się ta seria. Jest bardzo ładna. Nie wiem co prawda, kto może być na okładce. Nie wiem, może to być Tygrysie Serce albo nie wiem. No w zasadzie w tych niemieckich to na pewno w pierwszej serii ciężko było stwierdzić, kto jest kim, albo w drugiej. I po prostu no nie wiadomo, <laughs> czy to są jakiekolwiek postacie z serii, czy są to jakieś randomowe koty. Tutaj mi się bardzo podoba. Mamy kotka siedzącego nad wodą i to jest księżyc i bardzo ładnie to wygląda. W ogóle podobają mi się. To jest seria właśnie Omen Gwiazd i dalsza serii z niemieckich okładek są naprawdę bardzo ładne.
Tak jak pierwsze, no niektóre nie wyglądały zbyt ładnie, dlatego właśnie wydawnictwo Nowa Baśń zmieniło je na swoje własne, z własnymi rysownikami. To te są bardzo ładne. Bok wygląda tak. Tu mamy właśnie tak o. <laughs> I z tyłu wygląda tak. Nie będę tego czytać wam, ponieważ średnio umiem niemiecki. Możliwe, że spróbuję sobie tutaj coś poczytać, tak z własnej ciekawości, ale okej. Mamy oczywiście spis klanów. Jest oczywiście Ognista Gwiazda wtedy, Jeżynowy Pazur jako zastępca. I tu mamy listę kotów. Widać, że imiona też są przetłumaczone jakoś śmiesznie. Tu można się niektórych domyśleć. Na przykład Mili została tak jak jest. Sandstorm. <laughs> No to można się domyśleć co niektórych. A tu mamy klan cienia. Schwarze Stern, <laughs> Stern, a to pewnie jest Czarna Gwiazda oczywiście. I no, tak właśnie wygląda. I dalej mamy dwie kolejne, które są innych wydań. Znaczy, też są niemieckie i to jest to same wydawnictwo, czy nie? To chyba nie jest to samo wydawnictwo. Czyli Ucieczka w dzicz oraz Ogień i lód. Prawdopodobnie nie widzieliście ich jeszcze wcześniej. Ja też dopiero je zauważyłam, jak przeglądałam w tym sklepie. I bardzo mi się spodobały. I tak pomyślałam, że je kupię, <laughs> bo są bardzo ładne. Jest oczywiście pierwszy i drugi tom. I widocznie po prostu zrobili tak samo jak polskie wydawnictwo, czyli po prostu zrobili nowe okładki. Tyle, że te nie są ilustrowane z tego, co widzę. Oj, to są trochę brudne z boku, ale to nic. Ale o, mają <laughs> też takie... Wow! Mają mapki w środku. Bardzo fajne, zaraz się temu przyjrzymy bardziej, ale mają skrzydełka, tak chciałam powiedzieć. Okej, na pierwszej okładce no jest oczywiście rdzawy w trawie, tak samo jak w angielskiej wersji. Wygląda bardzo ładnie, oczywiście In die Wildnis. Tak tutaj i z tyłu tak. A na drugiej to nie wiem, dlaczego w zasadzie jest Błękitna Gwiazda. Tak podejrzewam, że to Błękitna Gwiazda. Feuer und Eis. <laughs> I z tyłu wygląda tak. Ta mi się chyba najbardziej spodobała. Trzeciego tomu jeszcze nie ma, prawdopodobnie będzie w czerwcu, z tego co sprawdzałam.
O, tak będzie wyglądać. Też bardzo ładna. Super. Jest jakiś audio inside, ale w sensie jakiś plik dźwiękowy to jest dostęp? Czy... Będę chciała później to sprawdzić. Też mamy spis tu ładnie. I w ogóle bardzo mi się podoba ta okładka, jest super śliczna. Okej, przyjrzymy się teraz tej mapce, która tutaj jest. A jest ona tu na tej wewnętrznej stronie zakładki. I mamy tutaj takie loga, symbole znaczy się klanów. Tutaj mamy, podejrzewam, że chodzi tu o rzeki. Albo nie, tu raczej chodzi o rzeki. To jest cienia. Tu mamy pioruna. O, nawet nieba jest. Boże, nieba, co ja gadam? Gwiazdy. <laughs> Tu nieba jeszcze nie ma. Więc no to jest wiatr w takim razie. No, wind, dobra. Jestem głupia, nieważne. Tak się prezentuje, bardzo fajnie. Super. Tutaj na innym skrzydełku jest z kolei to. I z tyłu, wow, co tu mamy? Mamy tu jakieś drzewa genealogiczne kotów z klanu Pioruna. Tu mamy na przykład błękitną gwiazdę i mamy tutaj całą <laughs> rodzinę prawdopodobnie. Tak przynajmniej mi się wydaje. Fajnie to jest zrobione. Zobaczymy coś z drugiej. No tu jest ta sama mapka, tylko że jest niebieska. A tu jest to samo. No, <laughs> jak widać, ona jest o wiele mniejsza od tych. A czytałam gdzieś, że to mają być w ogóle jakieś wydania kieszonkowe, ale widocznie chyba jednak nie. Dobra, zaraz sobie porównamy z innymi książkami. Tu mam na przykład czwartego ucznia, to sobie możecie zobaczyć rozmiarowo. Jest mała <laughs> taka. I taka, jeszcze przy okazji wspomnę, do czwartego ucznia zostaną mi dosłane dodatki, więc fajnie, bo pisałam do nich, no i po prostu jakiś tam błąd <laughs> wystąpił, więc prawdopodobnie jeszcze o tym wspomnę, jak już mi przyjdą. Porównamy sobie jeszcze z innymi wydaniami tych książek, które tu mamy, więc Ucieczka w dzicz ilustrowana wygląda tak. Rozmiarowo w sumie są takie same. I Ogień i lód wygląda tak.
Naprawdę nie wiem, czemu w sumie to jest błękitna gwiazda, ale jest bardzo ładna, więc nie narzekam. Jak już tak wspomnę, to pokażę jeszcze Ogień i lód starą i Na wolności starą. Na początku wspominałam, że jest podobna do angielskiej. Angielska wygląda tak. Też jest tutaj rdzawy w trawie. Myślę, że to całkiem fajne. Z kolei Zanikające echa, Przemijające echa, przepraszam, wygląda tak. Już ją pokazywałam wcześniej, ale taki sobie możemy porównać. I to w zasadzie tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że podobają wam się te wydania. Mi się bardzo podobają. W ogóle, śliczna jest ta książka, piękna. Tak, bardzo też. Chciałam zamówić ich więcej, ale stwierdziłam, że nie no, nie będę <laughs> kupować tyle książek, których i tak nie przeczytam. Chociaż i tak robię to ciągle. Ale są bardzo ładne i widzimy się w następnym filmie. Nie wiem jeszcze, kiedy będzie, ale kiedyś tam będzie. <laughs> Więc do zobaczenia, pa pa!